Moja znajoma, która pracuje jako siostra zakonna w przedszkolu, była świadkiem takiej niezwykłej sceny. Tak niezwykłe sceny mogą dziać się tylko pośród dzieci. Otóż dziewczynki przywdziały takie małe kitelki lekarskie i z całą ogromną powagą rozważały, że właśnie jedna z nich musi odebrać strasznie skomplikowaną ciążę, że dziecko jest chore i teraz w ogóle jak to wszystko dobrze zrobić. I nagle zatrzymują się podczas tej gorącej rozmowy, głośno mówiąc, tak jakby sobie uświadomiły, że to właśnie jest zabawa. I jedna z nich mówi, jest tylko jeden problem. Jaki? My nie jesteśmy dorosłe. Zadziwiający przeskok. Ta scena i to zdanie jakoś wierci mi bardzo w sercu, w głowie i przypomniało mi się właśnie na progu Wielkiego Tygodnia, bo przyszła do mnie taka myśl, że Wielki Tydzień to jest towarzyszenie miłości, która jest dorosła, która jest miłością dojrzałą. Jezus Chrystus podczas tej swojej wędrówki to jest twarz miłości dojrzałej. Czy chcemy tę twarz miłości dojrzałej, dorosłej wziąć w swoje dłonie, patrzeć w jej oczy, w te oczy, o których mówi Apokalipsa, że są jak płomień ognia? Czy chcemy z czułością wziąć tę twarz w dłonie i patrzeć na Niego, przyjrzeć się, jaka jest miłość dojrzała? Pojawia się tutaj dzisiaj w pierwszym czytaniu u Izajasza taki drastyczny mo- mo- motyw, mianowicie Mesjasz poddany jest okrucieństwu, poddaje grzbiet swój bijącym i czytamy dalej, i policzki moje rwącym mi brodę. Wiecie, broda na wschodzie, w tej części kultury, geografii świata, czasu, była symbolem właśnie męskiej dorosłości, męskiej dojrzałości. Wiecie, zobaczyłem w tym geście rwania brody taki spazmatyczny akt niewiary ludzi, którzy mówią, nie może istnieć taka miłość. To jest niemożliwe, żeby taka miłość istniała. Nie ma miejsca na dojrzałą miłość.
Jakby to była taka chęć wyrwania tej miłości, bo tak bardzo głęboko w nią nie wierzymy, tak bardzo jesteśmy dotknięci i zranieni miłością na wiele różnych sposobów niedojrzałą. Tak bardzo my niedojrzale kochamy i tak bardzo niedorośle byliśmy e, kochani przez innych, że w głowie nam się nie mieści, że może pośród nas być właśnie twarz miłości dojrzałej. Co zobaczymy, idąc przy tym, który jest dorosły w swojej miłości, dojrzały w swojej miłości? Zobaczymy, że to jest ktoś, kto celebruje nie siebie, jest wolny od narcyzmu, nie skorzysta ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, nie celebruje siebie. On celebruje więzi. Wysyła swoich uczniów, aby przygotowali Paschę. Są razem przez tyle miesięcy. Pan chce umocnić ich więź. Chce celebrować tę więź. Dojrzała miłość nie chce być ponad, chce celebrować więzi. Tym jest Eucharystia. Dojrzała miłość umie pomieścić w sobie ogromną radość i ogromny smutek. Dojrzała miłość to nie jest wcale taka, która jest zawsze happy i uśmiechnięta, albo zawsze cierpiętnicza. Nie, jest miejsce w dojrzałej miłości na wielką radość, którą dzisiaj właśnie tu w procesji celebrowaliśmy, jak i na wielki smutek. Dojrzale kochający potrafi słuchać. Czytamy u Izajasza: Pan Bóg mnie obdarzył językiem uczniów, bym słuchał jak uczniowie. Wie, kiedy słuchać, ale wie też, kiedy mówić, a kiedy milczeć. W rozmowie z Piłatem mówi tyle słów, ile trzeba. Taka jest dojrzała miłość, która umie znaleźć harmonię pomiędzy słuchaniem, milczeniem, mówieniem i ciszą. Miłość dojrzała to jest miłość żarliwa. Gorąco pragnąłem spożyć z wami tę paschę, mówi Pan. Po to przyszedłem, mówi, aby ogień zapłonął. Przyszedłem ogień rzucić na ziemię i jakże pragnę, aby on już zapłonął. Tak, dojrzała miłość jest miłością żarliwą. Ale jest to też miłość, która stara się włączyć innych. Jezus zaprasza uczniów do tego, żeby mu towarzyszyli, żeby byli z Nim. To jest taka miłość, która też nie kreuje się na niezłomną, na taką, która nikogo nie potrzebuje. Dojrzała miłość umie poprosić: bądźcie ze mną, potrzebuję cię, bądź przy mnie. Jest mi smutno, boję się, bądź ze mną. Taka jest dojrzała miłość.
To jest miłość, która jest też pełna realizmu. Jezus mówi do Piotra, tej nocy się mnie wyprzesz. Ale jest to też miłość pełna miłosierdzia, rozumiejąca, rozumiejąca słabość, rozumiejąca kruchość. Dojrzała miłość jest taka, że się nie wycofuje. Znów obraz z Izajasza. Otworzyłeś moje ucho, a ja się nie oparłem. Nie oparłem się Twojemu głosowi. Nie zbuntowałem się przeciwko Twojemu głosowi. Zasłuchałem się w niego. Poszedłem za nim. Poszedłem, a to, co mnie spotkało w wyniku tego posłuszeństwa, to było odrzucenie, ale się nie cofnąłem, napotykając na mur niechęci. Dojrzała miłość ma w sobie wierność, ma w sobie nieustępliwość. Jest to miłość świadoma celu. Jezus mówi w Ogrójcu, na tę, na tę godzinę właśnie przyszedłem. Po to tu jestem. Po to tu jestem. To jest mój cel. Miłość dorosła, dojrzała to jest miłość oddana. To jest ten, który siebie oddaje, który tak kocha, że pragnie cały być dla tych, których umiłował do końca. I to jest też miłość, która pozostawia przestrzeń na odpowiedź. To jest miłość, która skłania głowę i mówi, a teraz jest czas Twojej odpowiedzi. Nie mogę tego zrobić za Ciebie. Za chwilę podniosę tę głowę, jakby mówił Jezus. I mam wielką nadzieję, że zobaczę Twoje oczy, które są z wiarą wpatrzone we mnie. Tak bardzo bym chciał, Jezus mówi na krzyżu, pragnę, tak bardzo bym chciał, żebyś patrzyła w moje oczy, kiedy je na nowo otworzę w zmartwychwstaniu. Tak bardzo pragnę, żebyś był przy mnie. Tak bardzo pragnę zobaczyć łzy wzruszenia w Twoich oczach, kiedy podniosę na nowo moją głowę, bo Tobie zostawiam decyzję, Tobie zostawiam przestrzeń odpowiedzi, dojrzałej, dorosłej odpowiedzi.